Stay together, stay together.
Cześć, w końcu zdecydowałam się nagrać filmik, czyli jak schudłam tyle i tyle kilogramów w takim i w takim czasie. Musiałam to wszystko bardzo usystematyzować, dlatego spisałam sobie plan takich 10 punktów, o czym na pewno muszę wspomnieć. Na początek zacznę oczywiście od tego, na co wszyscy czekają w takich filmach, czyli moja transformacja, jak wyglądałam przed, w trakcie, jak wyglądam teraz, jak się zmieniałam. Ja wiem, że na to wszyscy zawsze czekają. Ja sama w takich filmach, a zaczęłam je oglądać, żeby się motywować, sama czekam głównie na to, to mnie najbardziej motywuje, dlatego zapraszam na początek prezentacja o mnie.
Wałbrzych cały cieszy się, tajemnicę promuje, na świat cały poszła wieść, teraz tylko gdzie on jest. When the beat is uncontrolled, I know what it feels like. Come on, make me feel alive.
Serwis informacyjny 14 stycznia, Edyta Nawrocka. Witam Państwa i zapraszam. Nie korzystałam z porad dietetyków, nie korzystałam z pomocy trenera personalnego, bazowałam na swojej wiedzy, na swoich doświadczeniach. Nie przeglądałam internetu pod kątem odchudzania, nie czytałam poradników ani książek. Uważam, że każda średnio inteligentna osoba, która da radę się zmotywować, a o tym, co najważniejsze i jak się zmotywować, powiem już w pierwszym punkcie, uważam, że jest w stanie do tego dojść. Najważniejsze to jest bodziec. To jest po prostu 95% sukcesu. Wyobraźcie sobie sytuację, że zapewne większość z Was już podchodziła do odchudzania nie jeden raz. I co się działo? Po prostu Rozpoczęcie odchudzania jest to takie olśnienie. Wow, zaczynam. Dlaczego dopiero teraz to robię? Dlaczego wcześniej tego nie widziałam? Dlaczego teraz jedzenie może leżeć wokół mnie, nawet obok mnie, nawet kiedy jestem głodna, wszyscy mogą się zajadać pizzą, słodyczami, a na mnie to nie robi żadnego wrażenia. No właśnie, dlatego, że masz maksymalnego bodźca i możemy się oszukiwać i wciskać sobie, od poniedziałku się odchudzam i wstajemy i zgodnie z postanowieniem zaczynamy to robić, zaczynamy liczyć kalorie, ale sprawia nam to tak ogromną trudność, że no nie wytrzymujemy nawet paru godzin, a jeśli nawet wytrzymamy w ten sposób parę dni, to jest to niewyobrażalna męka i skończy się i tak fiaskiem. Dlatego nie oszukujmy się i nie wkręcajmy sobie, że tak, teraz to już czuję, że to jest ten moment. Jeżeli to nie jest ten moment, nie zaczynajcie. Naprawdę, jeśli pragniecie schudnąć, to w końcu i tak będziecie szczupli. Są osoby grube, które zawsze będą grube i po prostu czują się w ten sposób komfortowo, czują się szczęśliwe i nie mają takiej w ogóle potrzeby schudnięcia i chwała im za to, ale jeśli wy nie czujecie się za dobrze w takim właśnie ciele z nadprogramowymi kilogramami, to znaczy, że spokojnie, wasz czas nadejdzie. Jeżeli nie macie bodźca, to znaczy, że jest to jeszcze ten czas, kiedy możecie sobie pojeść. W moim przypadku po prostu no, to było jak natchnienie, nagle mnie olśniło, wow. I co spowodowało, że nadszedł ten moment? No ja akurat trafiłam w internecie na filmik takiego chłopaka, który opowiadał, jak jego życie się zmieniło, jak teraz lepiej się czuje, jak lepiej wygląda, jak jego życie towarzyskie nabrało rumieńców. No i ogólnie tak mnie kolej zmotywował. Między innymi stwierdzeniem, że nie musisz się głodzić, nawet 200-kaloryczny deficyt już sprawi, że będziesz powoli sobie chudnąć. To był przełom. Co prawda nie sądziłam, że tym razem w końcu mi się uda, chociaż oczywiście podchodziłam około 20 razy w życiu do odchudzania. Nigdy nie skończyło się to fiaskiem, bo ja zawsze bardzo szybko tyłam, ale i bardzo szybko chudłam do tego 23 roku życia. Poczekajcie na bodźca, bo bez bodźca nie da się nic. Na początku bodziec jest bardzo, bardzo mocny, może nawet trzymać przez 2 miesiące. Później oczywiście on zelżeje, ale na to już mam kolejne triki, o którym Wam zaraz powiem. Jak zdobyć bodźca? Właśnie oglądanie tego typu filmików, być może zobaczenie, jak koleżanka się zmieniła, albo stare ciuchy, które pragnęlibyście jeszcze raz założyć, ale na chwilę obecną nie ma szans, albo jakiś celebryta, który po prostu Was olśniewa z ekranu i chcecie wyglądać tak jak on. Coś takiego możecie w ten sposób przyspieszyć bodźca, albo po prostu no, przyjdzie on do Was naturalnie. To też mi się parę razy zdarzyło. Tym razem bodziec przyszedł właśnie z tym filmikiem. Dlaczego teraz mi się udało to przetrzymać już tyle miesięcy? Dlaczego zawsze po miesiącu, po maksymalnie dwóch wracałam do starych przyzwyczajeń i wracałam do starej wagi, a teraz nie. Skupiłam się na tym, co tym razem Zrobiłam inaczej. Na pewno musi być taka rzecz, która wcześniej się nie pojawiła. Nigdy w żadnym moim odchudzaniu. No i właśnie to było oglądanie tych filmików. Zaczęło się przypadkiem od obejrzenia filmiku tego chłopaka. Później przerzuciłam się już na filmy naprawdę grubych, ogromnych Amerykanek, które ważyły nawet po 150 kilo i potem schodziły do 50 kg i to wszystko pokazane na jednym filmiku no, w tak niewyobrażalnie łatwy sposób i było to tak motywujące, niesamowicie mnie to motywowało. Oczywiście na czym polegają te filmiki? Tak naprawdę to one nie dają żadnej recepty, bo oglądamy je, nakręcamy się, no i co te dziewczyny mówią? No jem zdrowiej, nie chodzę do McDonalda, potem zaczęłam się ruszać, chodziło też o zdrowie, wyniki miałam bardzo złe, przerzuciłam się raczej na warzywa, no my to wszystko wiemy, wszystko wiemy. Chodzi o tę otoczkę w tych filmach, właśnie o to nakręcanie się, o to pielęgnowanie bądź zdobywanie tego bodźca. Osoby oglądające utożsamiają się właśnie z tą, która schudła. W komentarzu ludzie się zaprzyjaźniają. To jest taki ważny, dodatkowy wymiar, dodatkowa płaszczyzna odchudzania, która sprawia, że jesteśmy bardziej wytrwali. Wiem, że nie jesteśmy sami. Ona to zrobiła, kurczę, miała taką batalię, miała taką walkę do stoczenia. A co ja mam w porównaniu do niej? No nic, ja już na starcie jestem w lepszej sytuacji niż ona była po roku swojego odchudzania. Kolejny punkt. Musicie poznać swój organizm. To musi być dla Was na maksa wygodne, bo to jest Wasze życie. Jeśli to nie będzie dla Was wygodne, nie będzie dla Was miłe, no to w końcu się zniechęcicie. Ja, tak jak wspomniałam, nie korzystałam z żadnych porad. 5 posiłków dziennie, no nigdy mnie to nie przekonywało. Jestem po prostu za leniwa, nie chce mi się, za mało, za słabo zorganizowana, mam za dużo obowiązków. Nie byłabym w stanie przygotowywać sobie 5 posiłków dziennie, a potem na komendę co 2,5 godziny jeść sobie tak maleńkie porcje. Ja nie cierpię, kiedy jestem głodna, a jedzenie się kończy, ja jeszcze nie jestem jeszcze pełna. No i przeżywać to 5 razy dziennie to byłaby dla mnie masakra, także wiedziałam, że to nie dla mnie. W ogóle nie spodziewałam się, że będę nagrywała taki film, dlatego kiedy wrzuciłam to pierwsze zdjęcie, wow, 6 kilo, to było dla mnie tak dużo, ale już wrzuciłam zdjęcie w stroju 6 kilo po tam paru tygodniach, no i już się zaczęło. Jak to zrobiłaś? Powiem Wam, że mnie to w ogóle na maksa zadziwia, że wystarczy parę kilo schudnąć i macie skrzynkę zapełnioną, po prostu zablokowaną. Jak to zrobiłaś, jak to zrobiłaś w dobie Ew Chodakowskich, czy tych Ani Lewandowskich, gdzie to są naprawdę profesjonalne dietetyczki, trenerki. One odpisują praktycznie chyba na każdy komentarz. Można im zadawać wszystkie pytania i zdobyć profesjonalną odpowiedź, ale mimo to wystarczy, że ktokolwiek z nas schudnie, to już staje się takim role model i każdy dałby wszystko za jakąś najmniejszą poradę. No nie rozumiem tego. Także nie spodziewałam się, że będę nagrywała taki filmik i I odpisałam tam w kilku komentarzach, co robiłam. A co robiłam przez te pierwsze 10 tygodni? Rano jadłam bardzo pożywne śniadanie. Naprawdę nie patrzyłam na to, co jem. W ogóle przez cały ten czas od początku nie zrezygnowałam z niczego. Nie patrzyłam na to, co jem i ile jem rano. Także na śniadanie jadłam, no cokolwiek chciałam. Wielkie cappuccino, dwie nawet bułki słodkie. W pracy siedzę do 17. To pożywne śniadanie mnie trzymało tak długo, nie byłam w ogóle głodna. Do 17 mnie trzymało, potem około 17 stawałam się głodna, ale szłam akurat na taką obiado, kolację. Nadal nie patrzyłam na to, co jem, mogłam zjeść wszystko, ale już patrzyłam na ilość. Także rano coś naprawdę sporego, wieczorem już może nie lżejszego, ale mniejszego. I tak około 17-18 to był mój ostatni posiłek, chociaż nie chodziłam z zegarkiem w ręku, żeby zakończyć o tej 18 ostatni gryz, nie, ostatni kęs. Nie było takich schizek, w ogóle na luzie do tego podeszłam. Po raz pierwszy w życiu czułam, że to jest mój nowy styl życia. Miałam to wrażenie, no ale wiadomo, wrażenia są różne i nie mogę też sobie zaufać na 100% po tylu porażkach. Nie? Także skrytykowano mnie strasznie, co ja robię swojemu organizmowi, jak można jeść 2 razy dziennie, 2 bułki słodkie, a potem nic. W ogóle co to za śniadanie, bułki słodkie, przecież to trzeba dostarczyć tego, tego, tego. Słuchajcie, no miałam kaca moralnego, stwierdziłam, że owszem, może i chudnę, ale oni mają rację, co ja robię swojemu organizmowi, przecież to jest katorga, to jest spustoszenie. Niech sobie nie wkręcam, że ja to robię dla zdrowia, bo ja to robię tylko dla schudnięcia, wychodzi na to. No ale cóż, to mi odpowiada, widziałam efekty i nie potrafiłam z tego zrezygnować. Robiłam to dalej. Jadłam tylko rano i wieczorem i w ogóle nie byłam głodna, chociaż wieczorem wiadomo, już później się coś chciało, ale nie. Jeszcze zagryzałam grejpfrutami, te pierwsze 10 tygodni byłam bardzo systematyczna z tymi grejpfrutami. Piłam tylko czerwoną herbatę, oprócz tego rano cappuccino, wieczorem już tylko czerwoną herbatę. Wody mineralnej w ogóle nie piłam. Jeśli już, to chłodną, przygotowaną z cytryną, ale gotowanej nie piję. Przepraszam, mineralnej nie piję. Po czasie zauważyłam, że mój organizm mi się jednak odwdzięcza. Jestem jakaś taka pełniejsza energii. Efekty są takie, jakich pragnęłam. No nie przychodziły tak szybko, ale no były cudowne. Skórę miałam sprężystą, cerę miałam piękną, byłam wypoczęta, jakaś taka bystrzejsza, lepiej się koncentrowałam w pracy i to był dla mnie znak, że ja po prostu daję swojemu organizmowi to, czego on ode mnie oczekuje. To nie jest tak, że ja robię to tylko dla swojej wygody. To mój organizm mi pokazuje, czego on chce. No i mój organizm chciał tak. Przeprosiłam siebie za te schiski, stwierdziłam, że już nie będę nigdy nikogo słuchać. Słuchajcie, no nie możecie słuchać wszystkich. Nawet jeśli dla 90% ludzi najlepszym rozwiązaniem jest 5 posiłków, może wy jesteście akurat w tych 10 procentach, dla których niekoniecznie. No ja wiem, że dla mnie najlepiej jest tak, jak ja to zrobiłam, a dla innych może być, nie wiem, lepszym rozwiązaniem 8 posiłków jeszcze mniejszych. Poznajcie siebie. Jeśli to jest dla Was wygodne, to znaczy, że wasz organizm może tak chce, może to właśnie znaczy, że to jest wygodne, bo on ma taką potrzebę. Nie wy z lenistwa, czy tak jak mi to wkręcano, z jakiegoś takiego złego trybu życia. Róbcie tak, żeby to pasowało do waszego trybu życia i do waszych potrzeb. I nie słuchajcie za bardzo ludzi z zewnątrz, którzy mają najwięcej do powiedzenia. Kochani, dalej. Co mnie strasznie demotywowało, co w ogóle może zadecydowało, że tak tego bodźca dostałam późno. Takie dwie rzeczy. Pierwsza, no jeżeli do tej pory mi się nie udało tego utrzymać, to po co ta kolejna dieta, ta kolejna męka, okej, schudnę, dwa miesiące się tym pocieszę i znowu do tego wrócę. No bo jeśli do tej pory tak się działo, to dlaczego teraz nie? Albo kolejna rzecz, nawet jeśli będę potrafiła to utrzymać, no to cały czas będzie to taka historia bohatera tragicznego. Jakie nie będzie wyjście, zawsze będzie źle, ponieważ albo będę gruba, ale wiecznie najedzona i szczęśliwa, będę mogła jeść torty, pizzę, to co uwielbiam najbardziej, nie będę się przejmowała za bardzo wyglądem, albo będę piękna, zgrabna, szczupła, ponętna i wiecznie głodna, więc to mnie strasznie demotywowało, no bo to było logiczne, że albo tak, albo tak. No są tylko dwa wyjścia. Okazuje się bowiem, kochani, że nie. I to nie ma tak, że u Was na pewno to się nie sprawdzi, bo uwierzcie, że nie ma większego łasucha na świecie niż ja. Nie ma osoby bardziej nieregularnej. Ja po prostu, ja nie miałam złej diety, ja po prostu siebie zaśmiecałam. Jadłam praktycznie non-stop. Ja już zrezygnowałam ze swoich nawet pasji, jakichkolwiek aktywności, bo ja już tylko żyłam dla <laughs> jedzenia. Ja jadłam w pracy, po pracy, potem szłam do kina, oczywiście był popcorn, potem szłam do domu. Uwielbiam, po prostu jestem uzależniona od gorącej herbaty, w której maczam sobie tabliczkę czekolady i tak się rozpuszcza i tak sobie ją delektowałam się nią i oczywiście na jednej tabliczce się nie kończyło. Potem po słodkim chciało się znowu słonego, więc jadłam chrupki. Bardzo późno, wręcz nad ranem, bo taki mam niestety tryb, kładłam się spać. Ciągle byłam pełna, ciągle byłam najedzona. Miałam zero ruchu, no i to niestety wyszło. Także w moim przypadku chociaż jakiekolwiek, nie wiem, zdanie sobie sprawy, co jem, jakakolwiek kontrola tego już by chyba przyniosła efekty. A ja naprawdę przeskoczyłam z takiego trybu na bardzo, bardzo restrykcyjne tory. Najważniejsze, nie zrażajcie się. Kochani, są takie sytuacje, że dziewczyna się odchudza. Myślę, że celowo powiedziałam dziewczyna, bo myślę, że chłopacy nie mają takich schiz.
Odchudzają się, wchodzą po miesiącu na wagę, ważą więcej, powiedzą sobie, a woda albo tam mięśnie, bo więcej trenuję i w ogóle kończą myśleć o tym. A dziewczyna, wyobraźcie sobie dziewczynę, która przez miesiąc się katuje, wchodzi na wagę, a tam więcej. No psycholog albo psychiatra od razu. Albo sytuacja, w której po miesiącu diety spotykasz się ze znajomymi, a oni ci mówią, kurczę, ale przytyłaś. No nie można się tym przejmować, ale łatwo mówić, nie da się tym nie przejmować. Słuchajcie, nie możecie wkręcać sobie takich bzdur. Nie możecie, bo to zniweczyło już wiele, wiele diet. Nakręciłam się strasznie na sport. Wyciągnęłam swoją matę, którą piłowałam 1,5 godziny dziennie. Brzuszki, nożyce, pompki, każdą partię ciała. I robiłam to codziennie, w każdej reklamie w filmie. To się tak wydaje, że a tylko w reklamie, a spróbujcie sobie te 5-minutowe reklamy 5 razy w ciągu jednego filmu. Strasznie się utwardziłam, wyrzeźbiłam się, podobało mi się moje ciało, ale wiadomo, im się więcej ćwiczy, więcej człowiek rusza, tym zaczyna się chcieć trochę więcej jeść, bo mięśnie mają swoją potrzebę i mają także swoje zapotrzebowanie. Nawet w spoczynku muszą się odżywiać. Tak jestem nakręcona, chcę tego więcej, więcej. Znalazłam swój złoty środek. W ogóle nie patrzę na jedzenie. No, naprawdę uwierzcie, nie mam żadnych zahamowań. Co prawda, no, nie mam tak, że... Chociaż nie, mam. Zjadłam ostatnio dużego Snickersa i całą tabliczkę czekolady. Naprawdę nie patrzę zupełnie. No ale przyznaję też, że nie mam w ogóle życia. Przez to, że jestem już taka umięśniona, to jestem ciągle głodna, bo te mięśnie naprawdę nawet w spoczynku potrzebują ciągle się odżywiać. Ale to warto też ćwiczyć, bo możecie wtedy po prostu więcej jeść, bo to wszystko nie idzie wam w boczki czy w twarz. Nie daj Boże, to było moje największe, największe zmartwienie, ta twarz. Czy w brzuch, czy w uda. To idzie w mięśnie i warto je ćwiczyć, trenować, powiększać, bo one potem jedzą wszystko za was, pochłaniają wasze kalorie. Do tego doszłam i no, to jest nawet w moim przypadku no kurczę, bardziej efektywne niż ta rygorystyczna dieta. Mówi się, że sportowcy często mówią, tak? Ci, którzy już się na tym wszystkim znają, że jeśli chodzi o odchudzanie, to sport, aktywność fizyczna 30%, a dieta 70%. Tak się rozkłada to proporcjonalnie. No widzicie, ja temu zaprzeczam. Mój przypadek no, temu przeczy. Wychodzi na to, że wcale nie trzeba chodzić wiecznie złym i głodnym, żeby być szczupłym i zgrabnym. Kochani, organizmy się zmieniają, to wiecie, no, w miarę starzenia się, ja to bardzo odczułam. Pamiętajcie, żeby być cierpliwym, motywujcie się tymi filmami. No nie wiem, jak Jak zaczniecie już wątpić, że kurczę, puszcza mnie ten bodziec, to włączcie sobie może tą moją prezentację z tymi zdjęciami, jak beznadziejnie wyglądałam przed. Ta piosenka, którą tam słyszeliście na tej prezentacji, to ja ją nagrałam. Nienawidzę nagrywać piosenek przed kamerą, w ogóle nie cierpię tak mówić czy śpiewać do kamery, ale miałam potrzebę, bo strasznie zajarałam się tym kawałkiem i nagrałam sobie, żeby Wam ją puścić w internet, ale formalnie, jak widzieliście, miałam tak grubą twarz, no, że mimo, że byłam dość zadowolona z efektu końcowego, to nie odważyłam się wrzucić tego w internecie. W internet nie chciałam, żebyście kojarzyli mnie z czymś takim. Schudnąć to znaczy jeść. Schudnąć to na pewno nie znaczy nie jest ciągle chodzić głodnym. No ja w ogóle nie chodziłam głodna, nawet przez te 10 pierwszych tygodni. Także ile ja schudłam? 19-20 kilo. Przez cały czas mówiłam, że 12, ale bo się po prostu nie spodziewałam, że takie rzeczy się dzieją dalej. Motywujcie się, ale w ostateczności to wy miejcie ostatnie słowo, bo to jest wasz organizm. Życzę wam bodźca, życzę wam wytrwałości, mądrych decyzji, braku napadów, głodu, mądrości w tym wszystkim, narzędzi do motywacji, czasu na ćwiczenia. A może zróbcie tak jak ja. No zróbcie sobie te pierwsze 10 tygodni takie dość restrykcyjne, a potem przerzućcie się na sport. No dlaczego, skoro na mnie zadziałało, na was miałoby nie zadziałać? No i bądźcie cierpliwi. Ja naprawdę, mimo że ta waga chudła, mi się wydawało, jejku, nic nie chudnę, przecież jak ja wyglądam ciągle. A ja po prostu miałam aż tyle do zrzucenia, że spadło te 10 kilo, a ja dalej nie widziałam tego, co powinnam zobaczyć, co widzę teraz. Kochani, powodzenia.
Stay together, stay together.